Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Chleb jest?
Jest. Podać? Ostatni. Nie chce pan?
A czy jest dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć chlebów?
Ile? Nie.
A mogę zamówić?
No ale to nie u nas, nie. Musi pan gdzieś do piekarni pojechać i tam dogadać z nimi.
A czy jest chomik dżungarski?
Co jest?
Chomik dżungarski.
To jest sklep spożywczy, co pan? Nie ma.
A jest na przykład...
Naćpał się pan? Kurde, idź pan stąd, co mi tu będzie Borutę robił?
Średnik, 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 drop database, drop database.
Wyjdź! Powiedziałem, wyjdź! Wypi***aj.
Base. Dobra, bo... Wracam jutro na testy penetracyjne.